Z tej, z siebie, nie?
No, a tamte muszę zobaczyć.
Jesteście. Nie ma Maciusia jeszcze.
Nagrywasz?
No?
Siema. Jako przebitka będzie.
Nie no. Fajnie będzie, mi się wydaje.
Bez dźwięku.
Nie, z dźwiękiem.
Ale ja mówię, że przebitka bez dźwięku.
A, no tak, ale... Czekamy na Maciusia. No. My już wcześniej zrobiliśmy też. Chce pani być w kadrze?
Mukbang.
Jemy. Mukbang.
Co planujemy robić w Chorwacji?
Ocena.
Najlepsza.
Najlepsza.
Margarita też?
Mm.
Nagrywałem.
Supreme.
Co?
Tak zwana Supreme, co było w lodówce.
No. To widzę.
Widzisz? Jest timer.
A faktycznie.
Teraz się nagrywa.
Teraz się nagrywa.
Niezłe opóźnienie, co kolego?
Co się patrzysz, chory model?
<laughs> Nie widziałem, nie.
Jesteśmy już za Bratysławą. W Czechach mieliśmy dłuższy przystój. Trochę się baliśmy, że nie zdążymy się przesiąść w Budapeszcie. A wygląda na to, że odrabiamy ten czas, więc będzie dobrze.
Więc jest dobrze.
Co?
My sobie spaliśmy, Pawełek się martwił. Szukał
Taksówek.
taksówek, a my sobie z Maciusiem fajnie spaliśmy i mieliśmy wywalone. Ale było już ciężko, bo mieliśmy opóźnienie takie, że 20 minut, nie?
No.
Jakby by nam zostało, żeby przejechać z jednej strony Budapesztu do drugiej. A na Google Mapsie pokazywało 22 minuty najszybsza droga. Ale z 50 ileś minut opóźnienia zrobiło się 25, więc jest git. Jest git, jest git. Jest git?
Jest git.
<laughs>
Szło.
Tu?
Kręć, Piotrze, kręć.
Dziś.
Ciśnij, ciśnij.
Idziemy. Jest ciepło, jest ciepło.
Gdzieś wyjść. Tam.
No tędy, witają nas już.
I tak mówię, że tak w którą stronę jest tego 3 maja.
Witają już nas.
I tak idę. Coś mi się wydaje, że to nie do nas wyjść.
To do nas.
Nie.
To do nas.
To jest ten konwent tych właśnie
Wiesz, nie mówcie mi takie rzeczy, bo ja nie mam tutaj zero wstydu. Ja bym podszedł do nich i bym zaczął przytulać wszystkich po kolei.
Ale to jest. Je up jakieś, Budapest Go.
Nie ma po polsku, a takie bratanki niby.
Nawet English nie działa.
O, teraz masz lepszy palec. Jest, dobra. Single ticket, nie? Dawaj.
Single ticket, no.
No.
Tak, single ticket.
Tylko czekajcie, czy to jest...
Musimy dwa kupić.
Tak, to jest na to.
Musimy dwa kupić od razu. Dwa.
To nie możemy 4, 6 kupić.
No, kupimy 6.
No 6.
Single ticket.
Co to jest?
Plusy.
Co ja klikam?
Może jest... Ta, jest przesunięte, wiesz?
No. Mhm. 6.
<laughs> To cena.
2700.
Tylko czy to jest na...
Super.
Co, i robimy z przewalutowaniem?
<laughs> Przewalutowanie.
Dobra. Ciul, pay. Pay without invoice. Pay invoice, dobra. Czy print, czy don't print?
Dobra, dawaj.
Please. To ja mogę zapłacić.
Tak?
Ja mogę...
Ja też mogę.
Ten? Dobra, potem się jakoś ten... Bilety. Idziemy.
No. Dostaliśmy jeden gratis. To jest jak w tym, jak w Żabce, jak w Biedronce.
Co? Ile dostaliśmy?
Kup 6 i dostaj jeden gratis. <laughs>
Naprawdę? 7?
No nie.
To tu mamy to zrobić, czy co to jest?
Wiecie, na którym wysiadamy?
A ranek? Co było?
Ej, ale te schody były niesamowite, nie?
Fajnie było.
Jak mi się błądnik gdzieś zaburzył.
Musimy przejść się.
20 minut idziemy?
No. O! Nie. Ponagrywasz troszkę więcej.
No.
No, idziemy. Gdzie jest Maciek?
Z tyłu, za mną. <laughs> Przez mój plecak taki duży jest. I znowu mam uczucie, że jedziemy w Polskę.
Jakiś festiwal jeszcze trafiliśmy.
Ja mam tam 6 koszulek, 7.
A, bo euro jest.
Euro jest faktycznie.
A 2024-es UEFA Európa-bajnokság támogatója a Coca-Cola.
És a BYD.
Nie zdążymy, nie zdążymy. Pany, jak tam w Budapeszcie?
Nie no, pięknie podoba mi się tu stare miasto.
Ale to jest fajnie.
No nawet.
Podoba ci się, Maciek?
Bardzo mi się podoba. Ja bym tu został, chłopaki. Żartuję. To jest lepszego miejsca.
Gdzie idziemy? Powiem wam, że czuję ten plecak już na plecach trochę.
A co ja mam powiedzieć?
No ale ty to w ogóle jesteś tragarz.
Ja się tak spakowałem nawet dobrze, ale no.
Ja mogę jeszcze ten...
Będzie git, chłopaki.
Ja tu mam jedzenie, musimy to zeżreć. To jest jego przypnę do tego jeździ.
Jak nie ma tura, to rura. Drugi raz dałem prawko, no.
Zdałeś prawko? O!
To już jeździłeś, tak?
O, idziemy nagrać Ferrari. Nie mamy w Polsce Ferrari.
Co tu jeszcze? Piotrek wszystko.
Dobra. Trudno. W Polsce też mamy.
Mamy.
Czy masz dwubiegunowość? Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości. Dobra, ty też wypierdalasz.
Dobra, jedziemy. Jedziemy, nie ma co.
Żeby nie było nerwów. Ładnie widzieliśmy, kiedyś przyjedzie. Komu tam coś pokazywałem? Piotrek, nagraj jak jedzie pociąg.
A jedzie?
Jak będzie jechać? Gdzie ładne ujęcie.
27 minut przebieżki po Budapeszcie.
Tak.
No. <laughs> Wiecznie w telefonie.
Witam, słuchaj.
Chcemy siąść?
Átszállhatunk a 3-ös
Zdążyliśmy.
Ledwo.
Ledwo.
W sensie baliśmy się, że nie zdążymy, no ale nadrobił pociąg. Bo ostatecznie przejechaliśmy 10 minut spóźnieni, z 50 minut spóźnienia, a mieliśmy godzinę 10 na przesiadkę.
Batthyány tér.
Więc 20 minut to mało było. A tak to już mamy 30 minut chodzenia po Budapeszcie, więc dobrze.
Ale Max Verstappen prowadził.
Ez az M2-es metró a Déli pályaudvart eléri.
Nadrobiliśmy 50 minut jednym okrążeniem.
This is Metro Line
Ogień.
Dokładnie.
M2 to Déli pályaudvar.
120 km w mieście. Nieważne, czy jest stacja, czy nie. Czy są ludzie, czy nie. Stałe 120.
A Déli pályaudvar végállomás következik.
The next station is Déli pályaudvar, where this train terminates. Train upon arrival. Goodbye.
My wyjeżdżamy 21.
Rijeka.
S10-es személyvonat érkezik Győr felől a 10.
Szósty tor.
Tor.
vágányra.
On już stoi.
A vágány mellett vigyázzanak!
Szósty?
Szósty, no.
Ten? Zapytaj się go.
425 meg 424? Ja. Mindjárt 424, jó. És mind a kettő koffer?
Mind a kettő.
Ja, csak az egyik az hálókocsi, jaj, az övé, ja, a hálókocsi külön lesz. Jó, szia Gyurika. Jó.
To on po angielsku coś będzie mówił?
To znaczy po niemiecku bite.
Na, akkor az elől lesz, igen, akkor elől.
O.
Az elsők azok hova mennek? Azok mennek vissza.
Nie, po węgiersku zaczęła gadać, ja nie wiem, co gada, ale powiedziałem to.
Ale ja usłyszałem bite, tylko że powiedziałeś.
Jeronu. Jakie schody? 4, 2, 3. Jezu. O. Powodzenia. Ja się przeciskałem przez to, dawaj.
4, 2, 2.
Dobrze jest, no to jest ten.
Jak to działa?
Dobra, wchodź, wejdziesz?
O, dobra.
Dawaj. Tutaj?
Tak.
What this?
Tu chyba nie ma klimy, nie?
To jest okno można otworzyć.
O, ale trafiliśmy.
Wszystkie są zniszczone, no. Jeszcze trochę.
I tu jest ładowarka?
Kibel gdzie jest? Nie widzę.
Dawaj, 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 dawaj. O!
Może będzie stabilnie, jak będzie tak leżeć.
Gorzej, jak ktoś tu przyjdzie jeszcze z innymi walizkami.
To ma problem.
Tak, gdzie mam bluzę? Czekajcie. Bluzę gdzieś po drodze zgubiłem.
Zgubiłeś bluzę?
Czekaj.
Co ty gadasz? Bluzę zgubiłeś? Gdzie?
Kręcisz sobie jeszcze raz?
No? No póki się bateria nie skończy. Ten, co bluzę zgubił. <laughs> Dobrze.
Dobra. Pierwsza część. <laughs> Udało się pierwsza część.
Udało się. Później no.
Misja Rijeka. Bateria pada.
Nie, mamy jeszcze.
Koniec. To są ostatnie chwile, kiedy nas widzicie.
A tu nie ma ładowania, co?
Ja mam powerbank.
44 minuty ty nagrywasz ciągiem?
No.
No.
O chłopie.
I co?
Dobra, jest.
Jedziemy.
Jedziemy.
21:20. Mieliśmy pojechać o 20.
Tak.
I co? I cicho.
21.
O 21.
No.
21 mieliśmy pojechać.
20 minut spóźnienia.
20 jesteśmy to byli. Już się zamyka, już gwizdami.
Ale coś, co... No właśnie, gwiznęli.
No gościu idzie, zamykał tam drzwi. Nie?
Mówisz?
No już ruszamy.
O, ruszamy. Są tu po łazience? Jedziemy. A jest otwarta?
Nie wiem, idźcie zobaczyć.
Nie jest.
Tu jest pani.
On już ma chyba dość.
Co tu się dzieje?
<laughs>
Tu każdy chodzi jak chce.
Ale to na przygotowuję.
Tak. Nie działa. Nic nie działa. Światło się nie świeci. Klima nie działa. Głośnik, nic nie mówią. Nie wiadomo, co się dzieje. Co się dzieje? Podoba mi się. Fajna przygoda.
Ale pani też nie świeci.
No nie wiem, o co chodzi.
Może i nie świeci w zasadzie.
Walimy lajka. Jest fajnie.
Ej, to jest jakoś predefiniowane, bo próbowałem wyłączyć i nie działa.
Jest super. 10 na 10.
Dobra.
Ona jest 10 na 10, ale musiała 13 15 minut wyjechać później z peronów w Budapeszcie.
Nie da się.
Dokładnie tak. Dobra.
Budapeszt Delhi żegnamy.
Potem będziemy informować na bieżąco.
Tak. Stay tuned.
Yeah.
Over and